Pani Marszałek, Wysoka Izbo, trzeba w tym miejscu powiedzieć przy okazji tej debaty o sytuacji na rynku pracy. A jak ona wygląda? W ubiegłym roku, od początku roku do końca licząc, odsetek ludzi, którzy obawiają się utraty pracy, wzrósł z 27 do 42%. 42% Polaków na przełomie roku boi się, że utraci swoją pracę. A z czym to jest związane? To jest związane, szanowni państwo, z tym, że w zeszłym roku ponad 300 tysięcy działalności gospodarczych zawiesiło swoją działalność, a 200 tysięcy zamknęło się. Ponad pół miliona polskich firm. To jest, szanowni państwo, statystyka połączona z tym, że 42% Polaków obawia się utraty pracy, która świadczy o tym, dokąd zmierzamy, jeśli chodzi o politykę gospodarczą. A najniższe bezrobocie mamy dlatego, że mamy straszny kryzys demograficzny, pani poseł, i doskonale pani o tym wie. I bezrobocie jest tylko z tym wyłącznie związane. Szanowni państwo, co wy w związku z tym proponujecie? Otóż niestety w ramach dyktatu eurokratów, na który się zgodziliście i skapitulowaliście, w ramach kamieni milowych jeszcze w pierwszym kwartale 2023 roku Polska jest zobowiązana wprowadzić oskładkowanie umów cywilnoprawnych. Tak, chcecie jeszcze bardziej oskładkować, opodatkować pracowitość Polaków. W sytuacji, w której zamykają się piekarnie, masowo zamyka się gastronomia, wy chcecie doprowadzić do tego, żeby za jałmużnę, która polega na kredytach i polega na nowych podatkach z Brukseli, żeby doprowadzić do jeszcze większej ruiny polskich przedsiębiorców i polskich pracowników. Taka jest dzisiaj rzeczywistość. To jest droga donikąd. To jest droga człowieka, który się coraz bardziej zadłuża, zamiast pracować. Opodatkowujecie coraz bardziej pracę i chcecie żyć na kredyt. Chcecie żyć na kredyt z Brukseli, za który Bruksela każe wam płacić horrendalne rzeczy, jeśli chodzi o politykę klimatyczną, jeśli chodzi o suwerenność, jeśli chodzi o sądownictwo, jeśli chodzi właśnie o takie rzeczy jak kamienie milowe w postaci podatków, czy to na samochody spalinowe, czy to o oskładkowanie umów cywilnoprawnych. To jest rzeczywistość gospodarcza, na którą my się nie zgadzamy. My apelujemy o to, żeby był dobrowolny ZUS, żeby w okresie urlopu praca nie była oskładkowana, nie trzeba było płacić składek. Proszę państwa, to są realne działania, które pozwolą polskiemu pracownikowi, polskiemu przedsiębiorcy na to, żeby on mógł godnie zarabiać. Przestańcie żebrać, przestańcie wprowadzać kamienie milowe, które doprowadzają do ruiny polską gospodarkę i zacznijcie stawiać na pracowitość Polaków, bo oni chcą pracować, bo oni chcą walczyć o swoją godność, o swój byt własnymi rękoma, a nie jałmużną.